No dobra, kawa gotowa? To zaczynamy. Dzisiaj obudzę Waszą wyobraźnię. Nie tę wyobraźnię. Dziś obudzę wyobraźnię związaną z dziećmi. Bo dzisiaj niemożliwe stanie się możliwe, a wykonalne zrobi się prawie samo. A wszystkie zachcianki, albo prawie wszystkie, zostaną zaspokojone. Nie te zachcianki. Zachcianki dzieci. Bo dzisiaj pokażę Wam, jak spełniać pragnienia dzieci w wyobraźni. Dzieci mają tę cudowną właściwość, że to, co dzieje się w ich głowach, przeżywają tak, jakby się działo naprawdę. Młodsze dzieci bardziej, więcej, intensywniej, starsze w mniejszym stopniu, ale jednak czasem robią sobie tym krzywdę.
Jestem duchem z szafy.
Ale mogą sobie też zrobić przyjemność. I tu właśnie dzieje się magia. Kiedy Wam się to przyda? W sytuacjach, w których nie możecie mu czegoś dać, gdzieś pójść, czegoś zrobić. Kiedy czegoś nie chce zrobić, czego od niego oczekujecie. Na przykład sprzątnąć w pokoju. To nie jest koniecznie metoda do zaspokajania takich głębokich potrzeb, jak na przykład bliskości. No sorry, nie każcie dziecku wyobrażać sobie, że go przytulacie, jeżeli możecie to rzeczywiście zrobić. Chyba że jesteście 1000 kilometrów dalej i tylko rozmawiacie przez telefon. Wtedy próbujcie. Jak to zrobić? Najlepiej jak pokażę Wam na przykładach, które rzeczywiście miały miejsce. Pozwólcie, że ominę krew, pot i łzy, a pokażę Wam ten moment, który sprawił, że rodzina nadal jest w komplecie, a dom stoi twardo na podłożu. Ok? Nie będę sprzątać! Nie będę sama sobie sprzątać te klocki! Szkoda, że nasze ręce nie są odkurzaczami, no nie? Ciekawe, jakby to było, jakby działały jak odkurzacze. Myślisz, że dałoby się tak wessać i wrzucić do kosza? Ej, to spróbujmy, dobra? A teraz wrzucamy jeden do drugiego. Wow, ale ci się udało wrzucić tego klocka.
Nie chcę ziemniaków, chcę hot doga, ja wolę hot doga.
Gdybym była wróżką, machnęłabym teraz magiczną różdżką i obsypała ci od góry do dołu hot dogami. Brodę czy po nos? Chcesz z keczupem czy z majonezem? A co będziesz najpierw jadł? Parówki czy bułki?
Lego! Kup mi Lego! Chcę to Lego! Ja chcę to Lego mieć!
Wygląda na to, że naprawdę lubisz Lego. A gdybyś dostał wszystkie Lego, jakie zostało wyprodukowane na całym świecie i ono wypełniłoby cały ten pokój, to co by z niego zbudował? Jaki duży? Ale umiałby latać?
Nie będę spać, nie chcę końca urodzin, nie chcę głupi dzień, głupia noc.
Słuchaj, to wyobraźmy sobie teraz taki idealny urodzinowy poranek. Budzisz się, otwierasz oczy i co widzisz? Wow, i który pierwszy otwierasz? Ten z niebieską kokardą czy ten z zieloną? A co tam w środku jest? Który będzie następny? Rozumiecie ideę? Przy młodszych dzieciach fajnie realizuje się pomysł wróżki. Starsze nie zawsze to kupują. Lepiej jest po prostu dopytywać, zadawać kolejne pytania. Sukces tej metody to kilka kwestii. Pragnienie zostaje zaspokojone, kreatywność dziecka jest rozbudzana, a mama, tata czy ktoś, kto to z nim robi, jawi się jako dorosła osoba bardzo szczerze zainteresowana tym, co dziecko ma do powiedzenia. No pomyślcie, jak to robi na uczucia i emocje dziecka. Skoro nawet dorośli potrafią zaspokoić niektóre swoje pragnienia w wyobraźni, no teraz to wy, ja mam przerwę. Ej! No to tym bardziej dzieci. Więc skoro znacie tą metodę, to spróbujcie wykorzystać ją w przyszłości. Oczywiście, że nie załatwi Wam wszystkich problemów. Są takie rzeczy, z którymi trzeba poradzić sobie inaczej, ale są też takie kwestie, w których to się świetnie sprawdza. Kiedy spokojnie mijacie wystawę sklepową, rozmawiając o Lego, albo kiedy myjecie się i wyobrażacie sobie, jak byłoby cudownie kąpać się w basenie, w bąbelkach i oblewać się prysznicem z coli, ewentualnie karmicie dziecko ziemniakami, a nie hot dogami, jakby sobie tego koniecznie życzył. Proste? Myślę, że proste. Trzeba tylko obudzić swoją wyobraźnię. Tymczasem nie zapomnijcie pokazać tego filmu tym, którym może się on przydać. Subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pokazujcie dalej, lajkujcie, pozdrówcie dzieciaki i widzimy się za tydzień. Pa!